Your shit out of your life. Don't make me tell you again.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Terror, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, jak dodać modpacka do Technic Launchera. Także wchodzicie w pierwszy link podany w opisie i tutaj wchodzicie w zakładkę modpack i Browse modpack. Wybieracie paczkę modyfikacji, którą chcecie dodać. W moim przypadku będzie to Asgard Adventures, ponieważ ona ma mało modyfikacji, bo tylko 23, więc szybko to pobiorę na filmie. Kopiujecie ten link zawarty tutaj. Teraz przechodzicie do Technic Launchera. Możecie na przykład sobie poszukać jakichś haseł, loginów do kont premium na internecie, bo jeżeli nie chcecie po prostu korzystać z launchera No Premium, którego pokazywałem we wcześniejszym odcinku. Także teraz klikacie tutaj i wklejacie link. Klikacie Add Modpack i w tym momencie ten modpack powinien wam się tutaj dodać. Jak widzicie, dodał mi się. Klikacie Play i teraz powinna odbyć się instalacja. Także cierpliwie czekacie, aż wszystko się pobierze, wypakuje, no i możecie grać. Ok, także Minecraft, jak widzicie, się na razie włącza. I jak widzicie, wszystko działa poprawnie, także możecie sobie grać. Także możecie sobie instalować inne paczki modów, więc wszystko jest jak w najlepszym porządku. Także to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcji kanału. Także jestem Terror, żegnam się z wami, cześć.